Witam, dziś zrobimy sobie pyszny przepis na ogórki takie pod kielicha. Zrobimy je sobie z pieprzem kajeńskim i z imbirem. One naprawdę świetnie smakują, więc spokojnie, bez żadnego wielkiego przerażenia, że będą jakieś super ostre. One będą pikantne, ale takie właśnie mają być i zaraz zobaczycie, jak je sobie zrobimy. Zapraszam na przepis. I na początku dwie sprawy. Ciągle mi mówicie, że ze złej strony obieram ogórki. Tym razem tą zieloną stronę, tą gorzką sobie poobcinałem. Ogórki już się moczą u mnie trzy cztery godziny mniej więcej, więc są fajne, jędrne. Co dalej? Kupiłem sobie taką blaszkę do frytek. trzy złote za nią dałem, zobaczcie. I nią będę kroił właśnie te ogórki. Oczywiście to nie jest obowiązkowe, nie musicie tego kupować, możecie pokroić nożem, ale jak kupicie sobie taką blachę za trzy złote, no to będzie to ciekawie wyglądało. Więc ja już Was zapraszam, zapraszam na ten przepis. Zobaczcie, tak to wygląda. Myślę, że takie frytasy są dosyć ciekawe. Tak, ten sposób jest najlepszy. Przekrawamy ogórka na połowę. Ciach, ciach, ciach. Zobaczcie. Dobra, ogórki już są skończone. Teraz zabieramy się za następne rzeczy. Więc mam tutaj trzy marchewki i na tych grubych oczkach je szybko zetrę. Ok, marchewka ogarnięta. Przerzucam do ogórków. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Ale jeszcze potrzebuję zetrzeć sobie około dziesięciu ząbków czosnku. Nie wiem, czy wspominałem, ogórków mamy dwa kilogramy, marchewek, marchewki mamy trzy. Teraz jeszcze około dziesięciu ząbków czosnku. Może Wam się wydawać dużo, ale uwierzcie mi, jest potrzeba aż tyle tego czosnku. On później nie będzie tak mocno wyczuwalny. Ok, i wszystko wsypujemy do tych naszych ogórków i marchewki.
Do tych naszych ogórków z marchewką i z czosnkiem dodajemy sto trzydzieści mililitrów octu jabłkowego, to jest jakieś pół szklanki, pięćdziesiąt mililitrów oleju rzepakowego w moim wypadku, pięćdziesiąt gramów cukru, jedną kopiastą taką łyżeczkę imbiru. I teraz wedle upodobań, ale ja daję niecałe takie pół łyżeczki pieprzu kajeńskiego. Do tego jeszcze dolewam szklankę wody i jeszcze tylko dwie łyżeczki soli. Dobra. Teraz to wszystko musimy dokładnie wymieszać. To już świetnie pachnie. Dobra. Teraz to przykryję i odstawię na trzy godziny. Więc tym tutaj przepisem widzimy się za, u was to będzie chwila, a u mnie trzy godziny. Więc zapraszam za chwilę. Więc tak wyglądają moje ogórki. Teraz już można je sobie spróbować. Hmm. One są, one już teraz są super. Tu mam wyparzone słoiki i pozostaje nam po prostu te słoiki napełnić tymi ogórkami. Spróbujemy przez ten lejek, choć no to są ogórki. Ta idzie elegancko. Wyglądają świetnie. Mi się wydaje, że ten patent po prostu z tą, z tą, z tą, z tym urządzeniem do cięcia jest naprawdę fajny. Ciekawie to wygląda. Jeśli wam kilka ogórków zostanie, także nawet pełnego słoika nie będziecie mieli, no to ja je proponuję od razu sobie zjeść, bo są przepyszne. Mi wyszły idealnie trzy słoiki. No i teraz muszę je zalać zalewą.
Więc wyszły mi trzy słoiki, zalewy jest akurat, więc jeśli będziecie to robili, proponuję jeszcze dwie szklanki wody zamiast jednej szklanki wody, bo po prostu mi to wyszło na styk. Co Wam będę proponował? Proponuję Wam pasteryzację max dziesięć minut, pod przykryciem oczywiście. Więc widzimy się przy następnym przepisie. No i tak to, tak to wygląda, widzicie. Ja już zaczynam za chwilę pasteryzację i do zobaczenia.